W przerwie, w przerwie.
Naszym gościem jest Mateusz Klich, piłkarz Cracovii. Witam serdecznie.
Witam.
No właśnie, powiedziałem piłkarz, ale czytałem wywiad z tobą i użyłeś takiego stwierdzenia: nie jestem piłkarzem.
No tak, osobiście jeszcze siebie za jakiegoś strasznego piłkarza nie uważam. Piłkarze to są <laughs> na, na razie w Barcelonie jest mnóstwo piłkarzy. W Polsce raczej jest, jest mało piłkarzy i, i na pewno jednym z nich się jeszcze nie uważam.
No to kim ty jesteś, że zacytuję klasyka?
Ja jestem materiałem na piłkarza. <laughs> Może kiedyś będę grał w piłkę na wysokim poziomie, to będę piłkarzem.
Jan Tomaszewski mówi o was kopacze.
No bo w Polsce jednak nie ma co się ukrywać, co, co ukrywać, że, że, że ta piłka nie jest na jakimś bardzo wysokim poziomie i jest dużo kopaczy, jest, jest mało piłkarzy, no.
Nadzieja w takich jak ty, dwadzieścia jeden lat, no Leo Messi czy Cristiano Ronaldo w tym wieku to już na barkach trzymali całą reprezentację.
No tak, ale raczej Messi albo Cristiano Ronaldo to raczej nie będę i jest ich...
Ale dlaczego? Czujesz się gorszy?
Może nie czuję się gorszy, ale chociaż powinienem tak się pewnie czuć, no oni grają w Realu Madryt w Barcelonie, a ja gram w Krakowie, także to na pewno jest duża różnica, ale to mieli po prostu szczęście, od Boga dostali taki talent, niektórzy dostali trochę mniej i wydaje mi się, że, że może jakbym się urodził w Brazylii na plaży, to bym grał lepiej w piłkę.
Jesteś pupilem kolejnych szkoleniowców w Cracovii, musisz to przyznać.
A nie wiem, to <laughs> też raczej nie do mnie pytanie.
Artur Płatek, Orest Lenczyk, wszyscy cię u...
No trener Płatek to mnie akurat wywalił do młodej ekstraklasy, także...
No, ale mówił o tobie bardzo dobrze na początku, a później spięcie.
A na początku. No tak, no zgadza się. Później spięcie,
A co, co ty mu takiego powiedziałeś?
ja mu nic osobiście nie powiedziałem.
To jak to było? Dlaczego cię?
Ja tam miałem problemy z kontraktem, nie chciałem na początku podpisać.
Gwiazdorzyłeś troszkę.
Nie, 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 <laughs> nigdy nie gwiazdorzyłem. Niektórzy mam, uważają mnie za, że, że mam sodę czy że gwiazdorze, ale na pewno nie, nie jestem typem takiego gwiazdora.
No to skąd się biorą takie opinie, że gwiazdorzysz?
Nie wiem, może z tego, że jestem pewny siebie i wiem, co robię i wiem, co chcę robić i wiem, jak to zrobić. Także jakoś nie, nie, nie dbam o opinię ludzi.
Dobra, wracamy do trenera Lenczyka. On kiedyś powiedział, że pół Cracovii to ty. W szatni słyszałeś docinki, że jesteś synem trenera.
No tak, na pewno. Jeszcze trener jak mówił na mnie na treningach Niuniuś, to już w ogóle. Ale to było bardzo miłe z strony trenera, że mi zaufał, że dał mi szansę grać i, i wierzył we mnie. Trochę byłem zmartwiony, jak odszedł z Cracovii, ale przyszedł trener Latowski i też mi dał szansę, także na pewno na złe mi to nie wyszło.
Czyli co ty robisz tym trenerom? Bo to już trzeci albo czwarty trener, który, dla którego jesteś kimś więcej niż zwykłym kopaczem.
No tak, na pewno nic nie robię trenerom tutaj i jeżeli ktoś z chłopaków usłyszał, co ja robię trenerom, to by na pewno się śmiał, ale no nic nie robię, no nie wiem dlaczego, no.
Trenerzy cię chwalą, ale też słyszałem taką opinię, że, że jak się ciebie pochwali, to spoczywasz na laurach.
No tak, trener Płatek tak powiedział, ale nie, te, też mi się nie wydaje, że to byłaby prawda.
Kłamał?
No, może nie kłamał, ale ominął prawdę, no. Ja sobie zdaję sprawę, że jeszcze dużo mi brakuje i dużo powinienem e, trenować, żeby być jak najlepszym piłkarzem, ale na pewno nie spoczywam na laurach, no nic nie osiągnąłem jeszcze, także nie mam na czym spoczywać.
A ty jesteś leniwy?
No nie jest, jestem leniwy, no, ale wydaje mi się, że w życiu bardziej niż w piłce, no. Na treningach jednak staram się trenować, dawać siebie wszystko, na meczach również.
No a jak przychodzi już po meczu czy po treningu, jak przychodzę do domu, to, to jestem leniwy.
Piwko, telewizorek, papieros.
Piwko nie, <laughs> papieros też nie. Wiadomo, piwko kiedy można, to jest piwko, nie mam. Też jestem człowiekiem, każdy z nas jest, jest taki sam, także...
Masz dwadzieścia jeden lat, nie wierzę.
No, tak samo zdarzy, zdarzy się czasami pójść na rynek, to jest normalne, ale wiadomo, to trzeba robić z głową, ale bardziej w domku konsola.
I co, idziesz na rynek i wszystkie twoje?
Co, moje dziewczyny?
No.
Nie, nigdy w życiu.
<laughs> Jesteś piłkarzem, nie mów, nie mów, że to jest y, zły sposób na podryw.
E, może nie jest zły, ale nigdy go nie używam. Jak się poznaję dziewczynę, staram się nie mówić ani kim jestem, ani jak, gdzie gram, ani jakim samochodem jeżdżę. To jakoś nigdy tego nie używałem, bo to wydaje mi się za, za taniochę.
Materialistek nie szukasz?
Nie, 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 nie. Staram się unikać takich dziewczyn, bo to dla mnie jest, jest słabe.
Ale kiedyś rozmawiałem z jakimiś koleżankami i one jak sobie typowały najprzystojniejszego piłkarza w Krakowie, to wiele wskazywało ciebie.
No, to fajnie. Cieszę się. <laughs> Co mam powiedzieć?
Czyli jednak powodzenie u kobiet masz.
No, jakieś tam jest na pewno. Ja.
Czym ono się objawia?
Czym ono się objawia? Nie wiem, mam parę koleżanek na pewno. Na Facebooku mam dużo <laughs> znajomych. Nie wiem, czym się obdarzy. No, no ja, ja nie narzekam jakoś. Ale tak za często nie chodzę na rynek, także...
Mówisz, że y, chodzisz na rynek, y, ale nie pijesz piwa, nie zadajesz się z kobietami. To po co ty tam chodzisz?
Nie, zadaję się z kobietami. Pewnie, że zadaję się z tym mężczyzną, każdy ma swoje potrzeby i, i zadaję się z kobietami. Nie, nie chodzę na rynek, nie piję piwo, często samochodem jeżdżę.
A taki typ kobiet blachary pociągają cię?
<laughs> Nigdy w życiu. Blachary to raczej, raczej nie, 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 nie mój temat.
Wśród piłkarzy dużo jest gejów?
Nie wiem. Nie, nie spotkałem jeszcze geja wśród piłkarzy. Mam nadzieję, że nie spotkam.
Jesteś homofobem?
Nie, nie lubię gej. Nie, ja jakoś jestem... Znaczy, chyba nikt nie lubi gej. No. Jakoś wolę lesbijki niż gej. <laughs>
<laughs> Ale te z filmów.
Tak.
<laughs> Często oglądasz?
Te amerykańskie produkcje?
<laughs> Albo niemieckie.
Nie, nie, nie. No wiadomo, że zdarza się oglądać, no normalne.
Słuchaj, no dobra, ale okazuje się, że w, w drużynie masz geja i co? Nie wchodzisz z nim pod prysznic po meczu?
No wchodzę, no wiadomo. Ale nie idę z nim na rynek.
Ale nie upuszczam mydła, tak?
<laughs> Ale nie idę z nim na rynek. <laughs> Nie, no wiadomo, wchodzę. Ja nie lubię gej, ale jakoś jestem tolerancyjny dla, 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 dla wszystkich ludzi. Na pewno bym mu nie cisnął, że jest gejem i że się z nim nie kąpie, nikt by się nie kąpał. No. Lubi to, co lubi i to jest jego sprawa. No. Ja, ja nie lubię spędzać czasu z chłopakami pod prysznicem. Jeżeli on lubi, to jest jego sprawa. No.
Na boisku do rywali nie mówisz czasami ty geju?
Ty geju to takie raczej bardzo prostackie i takie...
Prostackie?
Mm, obrażam?
To jak ich obrażasz?
A to słabo na antenie raczej powiedzieć, jak ja obrażam przeciwników.
To wypikamy.
Ale <laughs> nie, staram się nie obrażać przeciwników. No. To na pewno nie jest miłe i to jest takie też, wydaje mi się, oznaka takiej bezradności i takiego prostactwa. Jak nie możesz nic zrobić i wyzwiesz kogoś, no to takie jest.
Ale czasami z łokcia pociągniesz.
Nie no, wiadomo, że jak się ktoś narazi czy, czy coś, to To wiadomo, że się zdarza takie coś, łokcia, czy kogoś kopnąć, czy, czy coś, no to jest normalne, to każdy piłkarz może potwierdzić.
Wracamy do twojego lenistwa. Siadasz przed tym Xboxem, włączasz FIFA, P S A, Krakowie, FIFA, siebie yy, transferujesz do Realu?
Xboxem, tak. FIFA teraz gram. Bardziej Real włączam. Siebie zedytowałem. <laughs> Siebie zedytowałem i jestem kozakiem, ale gram raczej Realem, jakąś Chelsea czy Barcelona.
No bo jak popatrzyłem na twoje statystyki w FIFA, no kiepściutko.
No nie, no najgorszy jestem, to trzeba było się zedytować przecież.
I co teraz wszystkie, wszystko max?
Nie, nie, wszystko max nie, ale, ale parę rzeczy no dałem na maxa, chciałem się podpompować trochę w FIFA. <laughs>
I u boku Messiego w Barcelonie?
Nie, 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 właśnie nie, nie transferowałem się jeszcze, ale będę grał w Realu za niedługo, tak czuję, w FIFA.
Jak to wygląda? Długo spędzasz przed y, telewizorem, przed Xboxem?
A nie jakoś bardzo długo, jak mi się nudzi, to włączam sobie FIFA czy tam jakąś Medal of Honor i gram przez neta, ale nie jakoś tak, nie jestem maniakiem tego, po prostu lubię i czasem sobie pogram, czasem sobie zagramy z chłopakami turniej jakiś, zorganizujemy.
Jesteś najlepszy w Krakowie?
Nie, różnie jest, no raz ja wygrywam, raz wygrywa Marcin Krzywicki, raz Marek Wasiluk gramy, Hezzy Stewart dobrze gra, Sławek Szeliga jeszcze z nami gra. Różnie, naprawdę mierzę jeszcze czasami, to zależy od dnia, od fify, no, od, od drużyny.
Jak to jest grać sobą?
Jak to jest grać sobą? No wszystko, wszystko podaje do mnie i kiwam się przez całe boisko. <laughs> A że nie jestem najlepszy, to mi tracą piłkę. Tracę piłkę i... Nie no, śmiesznie, na pewno dużo zabawy jest w tym, jak gra się sobą.
Jak odbierają cię kibice Wisły? Bo ty całe życie jesteś związany z Cracovią. Wcześniej Tarnowia, bo pochodzisz z Tarnowa, później od juniorów Cracovia.
Tak, tak.
Miałeś kontakt od trampkarzy, miałeś kontakt z kibicami Wisły?
A trampkarzy? Nie, nie miałem. Nie, nie jest nie, nie tak jak Patryk, cały herb, czy biegam, biegam z koszulką Wisły, z Cracovii w moim wypadku, ale na pewno jestem związany.
A masz coś do Patryka Małeckiego?
Nie, Patryk to mój kolega i ja jestem z nim żyję w dobrych stosunkach, tylko mówię, że nie, zdarzyło nam się pograć na hali parę razy razem, ale jakoś tak nie utrzymuję kontaktu bardzo bliskiego.
A chodzicie sobie razem na fifkę?
No mówię, że nie afiszuję się tak strasznie z Krakowem, jestem związany z tym klubem i szanuję ten klub i tradycje i kibiców i w ogóle wszystko, ale, ale jakoś nie biegam, nie całuję herbów, bo wiem, że dla mnie to jest, to jest na pewno, to nie, nie, nie jest dla mnie dobre, wydaje mi się, że piłkarz jest, to, to jest taki zawód, gdzie można odejść praktycznie za granicę czy, czy gdzieś i, i a do Wisły akurat chyba bym nie poszedł.
A do Wisły?
Nie chciałbym się tutaj...
A jakby dobrze płacili?
Nie, to na pewno raczej chyba...
No pięć razy tyle, dziesięć razy tyle.
Ale są w życiu ważniejsze rzeczy niż pieniądze, no naprawdę.
Jak wygram w Totka, to cię kupię. Do Wisły.
Tak. <laughs> I potem, nie, nie, chyba do Wisły bym nie poszedł.
Poszedłbyś? No a gdybyś miał do wyboru strzelić gola dla Wisły w Lidze Mistrzów i spaść z Cracovią z ligi, to co byś wybrał?
No ciężkie pytanie. Wisła nie będzie grała w Lidze Mistrzów i my nie spadniemy. <laughs>
Czyli Wisła odpada w ogóle.
No raczej, raczej tak. Nie chciałbym się tutaj jakoś strasznie bronić przed Wisłą.
też, ale, ale raczej chyba, chyba nie zrobiłbym tego.
A nie masz takiego wrażenia, że Wisła to jednak no, dwanaście razy mistrz Polski i tak dalej, a...
No na pewno, na pewno grają lepiej, mają tam niby, niby lepszą drużynę, niby więcej pieniędzy, niby w Krakowie są lepsi, no ale, ale ja grałem z Wisłą w lidze chyba z trzy razy i raz tylko, raz tylko przegrałem. Nie, nie przegrałem z Wisłą w lidze, ja wygrałem i zremisowałem, także czuję się lepszy i na pewno, na pewno jakoś nie patrzę na nich do góry. Zresztą w Wiśle nie ma Polaków.
No już prawie nie.
To jest urok tego klubu niby, nie?
Ale, ale, no w Krakowie też jest dziesięciu chyba obcokrajowców.
No jest, tak, ale to dopiero...
A jeszcze kilka lat temu nie było żadnego.
No niby tak, polski klub cały, ale...
Czyli nie podoba ci się ta polityka?
Mi się to ogólnie nie podoba.
Apel do prezesa Filipiaka?
Żadnych apelów tu nie będzie, ale wydaje mi się, że, że są chłopaki, którzy potrafią grać, grać lepiej nawet jeszcze niż ci, co przyszli.
Ale ja słyszałem od prezesów różnych klubów polskich, że wy, Polacy, chcecie za dużo zarabiać. I dlatego ściągają sobie jakichś grajków z zagranicy.
No pewnie. Tak, i oni nie zarabiają wcale mniej od nas. I nie chcą wcale mniej od nas pieniędzy. Nie wiem, no wydaje mi się, że, że w Polsce i tak poszło do góry wszystko. Te pensje, to wszystko przy Arboleda, ile dostał w Lechu pieniędzy. Jak na Polskę naprawdę dobre warunki, ale to jest normalne. Na całym świecie zarabiają piłkarze dużo pieniędzy i, i jak chce mieć prezes jakiegokolwiek klubu dobrego piłkarza, to musi zapłacić. To jest, to jest, to jest normalne. I
Ty czujesz się takim dobrym piłkarzem, za którego trzeba zapłacić kupę kasy?
no jeszcze nie.
Ale wkrótce.
No mam nadzieję, że tak będzie. No, chcę być jak najlepszym piłkarzem i chcę, żeby...
A co cię bardziej pociąga w piłce? Kasa czy sława?
W piłce ja bym chciał grać naprawdę na dobrym poziomie, na dobrej lidze, na dobrych stadionach z dobrymi piłkarzami. I myślę, że wtedy byłoby wszystko, i pieniądze, i sława, no bo nie ma co ukrywać, że, że to jest zawód i pieniądze też trzeba zarabiać. Kochamy to, co robimy, lubimy grać w piłkę.
I kochacie też pieniądze.
Kochać może nie, ale no wiadomo, że każdy lubi pieniądze, no każdy lubi, każdy człowiek lubi pieniądze. Jak się ma, to jest fajnie, jak się nie ma, to się ma, się ma.
Bo mówią, że piłkarz nawet przeciętny, który gra gdzieś tam w czwartej lidze, zarabia więcej niż ta pani na poczcie, która te stemple ładuje. To dobry chyba zawód, nie?
<laughs> Piłkarz?
Piłkarz.
Lepszy zawód jest chyba syn.
<laughs> Trenera.
Ale piłkarz, syn ogólnie. Bogatego ojca, najlepszy zawód, prawda? Nie trzeba nic zrobić.
No ale sam mówisz, chodzisz sobie na ten trening dwie godzinki dziennie, później do domu, Xbox, rynek, piwko,
<laughs> Tak, i codziennie. I pijany wracam z rynku z panienkami.
panienki. Nie no, ale lajtowe życie, nie?
Piąta, szósta, a potem trening.
Czy nie?
Nie, wcale nie. Wszystkim się uważa właśnie tak, jak powiedziałeś, że, że dwie godziny treningu i do domu i nic się nie robi, a nikt nie patrzy na to, że wjeżdżamy na obozy na miesiąc i nie mamy, nie ma nas w domu, nie ma, nie ma nas z rodziną. Tak samo...
Ale wyjeżdżacie zimą, wyjeżdżacie do ciepłych krajów. Wiesz, ile osób by za to oddało wszystko?
No ja wiem, ja zdaję sobie sprawę z tego, że niby lecimy do Turcji, jest fajnie wszystko, ale to wcale nie, nie jest tak fajnie. No my musimy się dużo rzeczy, dużo wyrzeczeń, tak? Nie mogę sobie e, ze znajomymi pójść codziennie, nie mogę sobie posiedzieć na rynku, bo to wiadomo. Jeszcze ja nie miałem takiej sytuacji, żeby mi tam wyganiali z klubu kibice, ale na szczęście tylko <laughs> tam rozmawiali ze mną w porządku, ale na pewno nie, nie mogę żyć tak jak inny dwudziestojednolatek student.
A brakuje ci tego?
Nie, wydaje mi się, że dlatego gram w piłkę i lubię to robić i chcę to robić. Dlatego zdawałem sobie sprawę z tego, że muszę się dużo rzeczy tak jakby wyrzec, tak?
Powiedz mi jeszcze o tych trudach bycia piłkarzem, bo, bo wiesz, jak was odbiera społeczeństwo. Za dużo zarabiacie, w ogóle jesteście rozkapryszonymi bachorami i tyle.
No ja wiem, zdaję sobie sprawę, ale
Ale skąd to się bierze? No musicie dawać jakieś powody, tak?
no nie wiem, może dlatego, że piłkarze jeżdżą, nie wiem, dobrymi samochodami, że w...
A czym jeździsz?
ja jeżdżę B M W. <laughs> No niby tak, ale no też, no nie wiem, no
I wszystko jasne, tak? Czyli co, nie zaprzeczysz, że nie jeżdżą, prawda?
no jeżdżą, no wiadomo, że jeżdżą, ale normalni ludzie, którzy nie grają w piłkę, też jeżdżą dobrymi samochodami.
No ale ty masz dwadzieścia jeden lat.
dwadzieścia. W czerwcu dwadzieścia jeden.
dwadzieścia. No to sorry.
No zgadza się. Może, może mają fajne życie piłkarze, ale też, no mówię, ciągłe wyjazdy, ciągłe mieszkanie w hotelach, w autobusach, wyjazdy cały czas, to, to nie jest, to nie jest fajne i na pewno...
Ale niektórzy w wieku dwudziestu lat, piłkarze, zarobili więcej niż ich rodzice przez całe życie. To niszczy?
A zależy, kto ma, jak ma kto poukładane w głowie, bo to może zniszczyć i jest dużo przypadków, którzy, gdzie w wieku dwudziestu czy dziewiętnastu lat dużo zarabiają, idą do kasyna ciągle.
A ciebie pociąga hazard?
Mnie hazard? Nie.
Mateusz, nie chcesz grać z Wisłą w Lidze Mistrzów, czyli co? No, popadasz w przeciętność. Będziesz przeciętnym ligowym piłkarzem.
Nie powiedziałem, że nie chcę grać. Mogę się spotkać z Wisłą w Lidze Mistrzów, ale jakoś nie wydaje mi się, żeby Wisła grała w Lidze Mistrzów. Znaczy na razie żaden polski klub nie jest w stanie zagrać w Lidze Mistrzów. Liga jest...
Co, jesteście ułomni?
No nie.
Macie dwie lewe nogi.
Liga jest całkiem... Liga jest ciężka. Wszyscy, co przychodzą do Polski, myślą, że jest tak fajnie i łatwo jest grać. Ostatnio przeczytałem wywiad z tym, z Legii z Cabralem i mówił, że dopiero się po roku czy po pół roku przestawił, bo myślał, że będzie miał bajlando, będzie sobie podawał, będzie sobie biegał, a tu trzeba walczyć, zapierdzielać i to naprawdę silna liga, może nie jakoś piłkarska, ale fizyczna.
I dlatego jest taka brzydka, nie?
Dlatego jest taka brzydka, no, fizyczna.
A powiedz szczerze, jako kibic, jakbyś miał zapłacić za oglądanie meczu Cracovia Odra do niedawna na przykład, albo Cracovia Polonia Bytom, zapłaciłbyś pół stówy? Kibic.
Prawdziwy kibic bym zapłacił.
A jako piknik?
To chyba nie. Chyba wolałbym sobie oglądać jednak w telewizji.
Gracie.
Brzydko gramy, nie ma co ukrywać, no.
Bo wiesz, bo jak tak dalej pójdzie, to niedługo Liga Cypryjska będzie dla ciebie za mocna.
<laughs> Nie wiem, ale co, nie ma co ukrywać, w cypryjskiej lidze też już są dobre zespoły. I prawdopodobnie jakby się polska drużyna z nimi spotkała gdzieś w eliminacjach do Ligi Mistrzów czy w Lidze Europejskiej, to odpadłaby. Teraz ogólnie świat poszedł do przodu i wszędzie już jest mocna liga. Gdzieś graliśmy z uzbekistańskimi drużynami, to też jest ciężko, z Kazachstanem ciężko już.
Takim przykładem niech będzie Karabach.
Na przykład.
Oglądałeś?
Akurat oglądałem.
Cieszyłeś się?
Cieszyłem się.
Mateusz Klich, obecnie jeszcze kopacz Cracovii, ale wkrótce piłkarz Realu Madryt, tak? Jednak Real Madryt.
W fifie.
W fifie tylko.
Na razie w fifie.
Ambicje sportowe Cypr.
Nie, ambicje sportowe również real, ale na razie to jest nierealne.
No ale tego też życzę. Dzięki bardzo za rozmowę.
Dzięki.
W przerwie.